Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Szymon Warsz, a to jest nowy odcinek z serii Trekking dwa zero, czyli tej serii, gdzie realizuję mniej oraz bardziej szalone pomysły na trekking. Tym razem będzie bardziej na spokojnie, ponieważ zapraszam Was na wypad z projektu Korony Gór Polski, a dokładniej w Bieszczady na ich najwyższy szczyt, czyli Tarnicę. Lecimy!
Szósta dwadzieścia i rozpoczynamy wędrówkę na najwyższy szczyt Bieszczad, czyli Tarnicę. Pięknie już mamy po wschodzie słońca. Rozpoczyna nam się piękny dzień, więc oby tak dalej.
Lecimy!
Pułap tysiąc sto metrów został osiągnięty, więc jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów w pionie. Piękny widok na ukraińskie szczyty. To właśnie różni Bieszczady od Beskidów. Rozległe hale górskie, które nazywają się połoninami. Zaczynają się, no w naszym przypadku na około tysiąc sto metrów nad poziomem morza i biegną aż do samego szczytu. Dzięki czemu zewsząd można podziwiać piękny widok. Już zaraz dotrzemy do przełęczy pod Tarnicą o wysokości niespełna tysiąc trzysta metrów nad poziomem morza.
siódma trzydzieści, przełęcz pod Tarnicą. Dotarliśmy po, po, tutaj po równej godzinie wędrówki z parkingu i zobaczcie tylko tą panoramę. Centralnie po środku jest Halicz o wysokości ponad tysiąc trzysta metrów nad poziomem morza i wszystkie szczyty nad górną warstwą lasu. Niesłychanie malowniczy szlak. Przepięknie. Sumując wszystko, szlak bardzo wyraźny, trudno się zgubić, ewentualnie przy katastrofalnej pogodzie albo śniegu, to jak najbardziej. Natomiast ścieżka dosyć oczywista, pnie się pod górę, raz mocniej, raz lżej, ale dla takich widoków na pewno warto. Jest Tarnica, najwyższy szczyt Bieszczad o wysokości tysiąc trzysta czterdzieści sześć metrów nad poziomem morza i jedenasty do Korony Gór Polski. Piękną mamy pogodę, piękna panorama, lekko wieje, co prawda tak do dziesięciu na godzinę. Na szczycie nie ma zbyt dużo ludzi, bo tylko czterech. Pięknie. I mamy dziewiątą pięć. Po dwóch godzinach i czterdziestu pięciu minutach dociera, dotarliśmy do Wołosatego na parking. Wszystko zrobiliśmy, lecimy dalej.